Cześć, tu Kawula. Tak, Kawula to jest moje nazwisko. To właśnie miałam powiedzieć, że nazywam się Kawula, <laughs> Agnieszka Kawula. Niektórzy po prostu zwracają się do mnie po nazwisku. Niektórzy po prostu mnie pytają, czy Kawula to jest nazwa firmy, czy Kawula to jest, co to jest Kawula i co to w ogóle znaczy Kawula. Kawula to znaczy moje nazwisko. Ja się tak nazywam. I z racji, że moje nazwisko uwielbiam, wykorzystuję je właśnie jako takie hasło Kawula, mojej firmy, mojej marki. W podstawówce kiedyś się do siebie mówiło po nazwisku i strasznie mnie to wkurzało, irytowało. Aż w końcu zaczęłam sama siebie nazywać Kawula i mówić do siebie trochę w osobie trzeciej, trochę tak jakbym patrzyła na siebie z boku. I o, Kawula powiedziała coś tam, o Kawula, weź ty, już przestań. I czasami tak sama z sobą rozmawiam w głowie i stąd mówię, no dobra, Kawula się nazywam. Poza tym Kawula brzmi trochę hawajsko, brzmi tak trochę inaczej. Moje nazwisko naprawdę jest cudowne, wspaniałe, bardzo je kocham, także Kawula to ja.
Show me colors, ooh. Show me colors, ooh.
Co to znaczy lubić swoje ciało? Co to znaczy słuchać swojego ciała? Co to znaczy, że ciało gada? Co to znaczy znać swoje ciało? No właśnie, bo lubienie swojego ciała i dbanie o swoje ciało nie ogranicza się tylko do tego, że ja się ubiorę, coś dam mu zjeść i się wyśpię i może czasem zrobię jeszcze coś przyjemnego, nie wiem, zjem coś dobrego, napiję się czegoś dobrego, poleżę brzuchem do góry. No nie, to też, ale na lubienie swojego ciała i na rozumienie swojego ciała składa się tyle różnych punktów. Ja chciałabym powiedzieć o takich podstawowych. Kiedyś w ogóle nie miałam pojęcia, co to znaczy. I właśnie lubienie swojego ciała i rozumienie swojego ciała kojarzyło mi się głównie z takim podstawowym zadbaniem, czyli tak jak powiedziałam, ubierz się, najedz się, wyśpij, jakoś odpocznij, jakoś. A i te podstawowe rzeczy były bardzo zaniedbywane, bardzo. Teraz mamy dostęp do wszelkiej możliwej wiedzy, od medytacji po sport, po jedzenie. I to jest mnóstwo różnych przedziałów, mnóstwo różnych diet, mnóstwo różnych propozycji, ćwiczeń, nie ćwiczeń, oddechów. No po prostu można się w tym wszystkim pogubić. Od czego zacząć? Kiedy przychodzą do mnie ludzie na masaż, bardzo często nawet nie wiedzą, że mają napięcia. Przychodzą, mówią, no tak, potrzebowałabym, czy potrzebowałbym relaksu. Nie, nic mnie nie boli, wszystko jest w porządku. Tak po prostu, trochę z ciekawości, trochę potrzebuję sobie odpocząć. Wszystko jest okej z moim ciałem.
I po masażu schodzą ze stołu i mówią: o Boże, ile ja mam napięć, o rety, ja sobie w ogóle nie uzmysławiałam, że aż tyle tego jest. I wtedy się zaczyna, o Boże, co teraz, co teraz? Bo się okazuje, że kiedy odpoczywamy podczas masażu, tak, jest masaż, jest tylko ten czas dla osoby, która przychodzi, jest cisza, spokój, znaczy jest muzyka, ja nie gadam, ale pod tym względem jest cisza, że ja nie gadam. Jest fajna muzyka, jest fajna atmosfera, ciepło, wszystkie warunki takie zewnętrzne są wyciszone. Te bodźce, z którymi się przychodzi <laughs> z tego świata zewnętrznego, one na chwilę wychodzą, nie ma ich, wstęp wzbroniony, koniec, nie ma. Więc do głosu może dojść ciało, jego zmęczenie, czyli jak bardzo jesteśmy zmęczeni albo przeciążeni, albo jak mocno skumulowały się w tym ciele emocje, lęki, potrzeby, zaniedbania, a czasem i bóle, wspomnienia. To wszystko, czego doświadczamy na co dzień, zbiera nasze ciało. Nasze ciało jest tym odpowiednikiem, takim radarem, że teraz to ciało jest wystawiane na świat. I to ciało doświadcza wszystkiego. Od momentu, kiedy otworzymy oczy, to ciało zaczyna doświadczać, czyli wyspałam się, nie wyspałam się, czy to był regenerujący sen, czy to, na czym śpię, jest wygodne dla mnie, czy mnie coś boli, czy ja lubię moje łóżko w ogóle, czy jak wstaję z tego łóżka, to kolejne czynności, które rozpoczynam w ciągu dnia, czy one sprawiają mi jakąś przyjemność, czy one są dobre dla mnie, czy to, że ja idę i myję twarz, czy myję zęby, jest dla mnie przyjemne, czy jest mechaniczne. Czy mi jest wszystko jedno, czym ja myję twarz, czym ja wycieram, czy ręcznikiem chropowatym, czy miękkim, czy myję mydłem, czy myję wodą, czy myję żelem jakimś. To wszystko to są takie pierdoły, ale te tyni pierdoły składają się na taki ogólny obraz lubienia, na ogólny obraz tego, czy mnie tej tutaj, tego mojego mózgu i tej, która tutaj myśli, czy mnie z samym tym, z tym narzędziem, czy mnie jest z tym dobrze. Bo jeśli ja na przykład Zacznę wkładać na siebie ubrania, które są niewygodne, które są drapiące, które mnie ograniczają, w których nie czuję się dobrze, to momentalnie mam zrypany dzień. Więc to, co wkładam już na siebie, ma znaczenie, więc warto ubierać to, co jest takie przyjemne dla nas, w czym czujemy się dobrze, swobodnie, gdzie nie zwracamy uwagi, o Boże, tu mnie gniecie, a tu mnie szczypie, a tu mnie ta metka uwiera, a to w ogóle jest jakieś takie właśnie, że nie chcę w tym być, a tu mnie drapie, więc nawet ubranie ma znaczenie, jak się będzie czuło nasze ciało. I ja bardzo długo żyłam w takim świecie mechanicznym. Okej, bo trzeba się ubrać, bo nie będę biegać nago przecież. Dobra, byle co założyć. Dobra, niech tam będzie jakiś taki sweter wyciągnięty. Okej, niech to tam zakryje. Dobra, tu mnie, niech będzie. Potem czas pracy, okej, garsonka tutaj, no bo to trzeba i tak dalej, i tak dalej. I to mi się nie pasowało, nie podobało, próbowałam, ale tu mnie gniotło, tu mnie szczypało. No po prostu jak wracałam do domu, to uff, nareszcie mogę to z siebie zdjąć. Można, uważam, się ubrać elegancko, nie wiem, biurowo, jeśli jest to taka praca, że potrzebny jest po prostu jakiś taki elegancki strój, że można się też ubrać wygodnie. Elegancko wcale nie musi oznaczać niewygodnie. I ja nie potrafię inaczej. Podobają mi się naprawdę, bardzo mi się podobają niektóre ubrania na innych kobietach, czy nawet na manekinie, czy na zdjęciu, ale w momencie, kiedy ja to przymierzam, to nie jest dla mnie. Więc moje ciało tak nie, po prostu zaczyna się takie podskórne swędzenie i no nie, nie mogę. Więc ciało mówi nawet tym, co ono chce mieć ubrane, a czego nie chce mieć ubrane. Więc warto tego słuchać. I to jest właśnie, jak słyszeć ciało, że ono mówi. Co to znaczy, że ono mówi? To są wszystkie takie skrępowania, to są wszystkie takie drapania, to tak jakby pod skórą nas coś drapało, jak taka wysypka podskórna, że my wiemy, że w tym nam jest niewygodnie, niefajnie, coś nam przeszkadza. I to ciało w różnych sytuacjach codziennych daje takie sygnały. Tak jakbyśmy byli właśnie ubrani w sweter, który nas gryzie cały czas, albo w taką metkę gdzieś tutaj mamy na karku, która nas cały czas uwiera. I ciało właśnie daje takie sygnały. Albo przestajemy oddychać w różnych sytuacjach, czyli na przykład jesteśmy w pracy, która nas dusi, że czujemy, że już kurczę, coraz trudniej tam jest, a jednak idziemy, idziemy i nie zajmujemy się znalezieniem nowej, tylko siedzimy, tkwimy coraz głębiej, coraz głębiej i po prostu tylko się pogrążamy.
A można być w tej pracy i od razu gdzieś dzień po dniu, tydzień po tygodniu szukać rozwiązania, jak wyjść, jak zadbać o siebie, o to ciało i jak znaleźć sobie po prostu nową pracę. Bo bycie w czymś, co jest dla nas niedobre, momentalnie kurczy, czyli zamykamy ramiona, przestajemy oddychać, w ogóle na siebie nie patrzymy, w ogóle nie patrzymy na innych. To ciało jest takie zduszone. To tak jakby ktoś cały czas mówił, nie, tu siedź, tu się nie rusza, jakby ktoś nam po prostu kazał, ty z tego pokoju nie wyjdziesz. To my tak robimy naszemu ciału. Nie, ty stąd nie wyjdziesz. I to jest na nasze własne życzenie, bo możemy to zmienić. Możemy. Lubienie swojego ciała i słuchanie tego, co ono mówi, dotyczy też jedzenia. Od podstawowych rzeczy, czyli czy ja lubię to, czy ten smak mi odpowiada. Nie wiem, czego lubię, no to będę sprawdzała, co lubię, co mi służy, czyli po czym czuję się dobrze. Czyli zjem gluten, jest mi dobrze, czy nie zjem glutenu, <laughs> jest mi lepiej. Czy zjem owoce, czy zjem kaszę, to czuć. I to znowu czuć tym albo takim gryzieniem, albo nie wiem, będziemy mieli wzdęcie, albo właśnie będziemy tacy ociężali i cała krew zejdzie do żołądka, albo będziemy mieli jakąś wysypkę. To ciało da znać. Jeśli już chcemy pobadać sobie, to można sobie pozapisywać. Zjadłam, nie wiem, przez tydzień, zjadłam to i to i teraz czuję się tak i tak. Jedzenie jest ważne. <laughs> Ogólnie taką zasadą, którą warto się kierować w takim lubieniu, nielubieniu, słuchaniu tego swojego ciała, to jest, czy coś mi dodaje energii, czy odbiera. To jest pytanie, które obraca się u mnie bardzo często, czasami o nim zapominam, potem sobie znowu przypominam, jak układam sobie dzień, jak układam sobie jedzenie, jak układam sobie spotkania ludzi, z którymi chcę się spotykać. To staram się sobie przypominać to pytanie, czy to, że teraz na przykład nagram ten filmik, doda mi energii, czy zabierze? Czy to, że ja spotkam się z tym człowiekiem, doda mi energii, czy zabierze? Czy to mnie wzmacnia, czy osłabia? I naprawdę kierowanie się tym, to jest czasami jak taka latarnia, jak taki drogowskaz. I pewnie czasami idziemy na kompromisy, oczywiście, ale to jest dopiero gdzieś tam później, bo robimy pewne rzeczy świadomie, że na coś się zgodzę, nie do końca może mi to pasuje, ale tak po prostu trzeba, tak jak trzeba wypełnić pita, tak? Po prostu. I nad tym się nie zastanawiamy i nie zabiera nam to energii. To może być takie neutralne, bo po prostu trzeba. Ale nie będziemy się pakować w coś, co nas wydrenuje po prostu. I To myślę, że jest taki fajny drogowskaz, przynajmniej u mnie. U mnie się to sprawdza. Oczywiście ja błądzę czasami gdzieś tam hen, hen po wertepach, ale potem żaróweczka, okej, dobra, dobra, wracamy. Czy to jest teraz ten moment, kiedy ja naprawdę chcę to zjeść, czy ja to chcę to wypić, czy ja chcę się z tym spotkać, czy ja chcę teraz to robić, czy to mi doda energii, czy ją zabierze. Czasami nie ma czasu na tym, żeby się to zastanawiać, tak? Bo tyle, tyle rzeczy się dzieje dookoła, ale warto być w kontakcie z tym pytaniem. Warto sobie gdzieś je wytapetować i na nie patrzeć i zobaczyć, co się wydarzy wtedy. Czy to ubranie, ten kolor, ta faktura doda mi energii, czy będzie mnie wkurzało, uwierało i będę się denerwować. Czy jedzenie doda mi energii, czy zabierze? Czy ja będę potem sobie dowalała, że o Jezus, zeżarłam coś, a miałam tego nie zjeść? No właśnie. Myślenie. Myślenie wpływa tak na nasze ciało, to co my sobie robimy myśleniem i jak bardzo ciało reaguje na myśli. No bo wyobraźcie sobie, że do bliskiej sobie osoby mówicie, jesteś brzydka, jesteś niefajna, o Boże, tutaj coś ci odstaje, nie mogę na ciebie patrzeć, zejdź mi z oczu, w ogóle zmień coś, jesteś nie taka. Wyobraźmy sobie, że właśnie do bliskiej osoby tak mówimy, albo że bliska osoba nam tak mówi. I momentalnie wtedy jest wysychamy. A my sobie robimy to sami. Nie chcemy takich rzeczy słyszeć i nie chcemy takich rzeczy mówić innym. To dlaczego mówimy sobie? To pytanie jest dla mnie pytaniem typowo retorycznym i filozoficznym, bo nie znalazłam na nie odpowiedzi. Czasami sama się katuję myślami, czasami sama wchodzę w swoje własne pułapki i się sama potrafię w 3 sekundy zgasić. Nikt tak mnie nie zgasi, jak ja zgaszę siebie. Po prostu jestem w tym mistrzynią, ale łapię to, łapię ten moment, kiedy ja to zrobiłam. No i wtedy, co wtedy? No właśnie, moje ciało się kuli, jest niefajnie, jestem taka, no taka jakbym miała kaca, kapcia w buzi i taka, no taki niesmak czuję i taka się czuję ociężała. A ja to mogę zmienić. Mogę ten stres, który sobie sama wygenerowałam, bo zaczęłam myśleć niefajnie na mój własny temat, na temat mojej pracy, mojego wyglądu, mojego zdrowia, cokolwiek to jest, ale myślę o tym niefajnie, to momentalnie to wnika w ciało, tak jakby ktoś nam właśnie powiedział. Więc mogę to zmienić, mogę to zabrać, mogę odciążyć moje ciało. Moimi metodami jest automasaż i masaż. To, że ja pójdę na masaż albo zrobię sobie automasaż. I to jest dostępne dla każdego. Podczas automasażu Wymasowuję sobie sama piłkami, wałkami, wyrolowuję te wszystkie rzeczy, które sobie tam powciskałam. Albo sama sobie powciskałam, albo ten świat zewnętrzny wszedł zbyt głęboko w moje ciało, to znaczy słowa ludzi, to, że ktoś coś zrobił, czegoś nie zrobił, nie spełnił moich oczekiwań, miał być inaczej, plany się pozmieniały, coś się wydarzyło, co się nie miało wydarzyć, poszło nie tak. Te wszystkie rzeczy, które są nie tak, one tu są, w tym ciele. I takim moim sposobem na to wyjęcie z ciała jest właśnie automasaż, że ja mogę od razu położyć się na podłodze i w 5 minut sobie wymasować, wykulkować to z ciała, to coś wyjąć, tak jak klocek, po prostu. I to wychodzi, już, koniec. Ciało też mówi do nas bólem. Ból to już jest taki ostatni punkt, kiedy my ignorujemy. Najpierw jest to swędzenie, jakieś takie drapanie, takie trochę tutaj zacieśnianie, takie no niby niewygodnie, tak jakbyśmy się próbowali wcisnąć w skurczone po praniu ubranie. Ale nic z tym nie robimy, nie kupujemy nowego ubrania, ok, wszystko jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze trochę. I tak samo jest z bólem, tak samo jest z tym napięciem. To napięcie, którym się nie zajmiemy, ono tak jakby się betonowało i coraz głębiej i coraz sztywniejsze się robiło w naszym ciele. I kiedy się tym w ogóle nie zajmiemy, możemy mieć szczęście i nic się nie stanie, a może nam coś strzelić po prostu. Więc po co czekać do bólu, skoro można zająć się tym wcześniej? Ale żeby zająć się tym wcześniej, to trzeba wiedzieć, czy łóżko, na którym śpimy, jest wygodne, czy ubranie, które nosimy, jest przyjemne dla naszego ciała. Ale niedawno odkryłam, że ja jestem w relacji ze swoim ciałem. Tada! Tak, to jest relacja, po prostu. Tak jak jestem w relacji z moim psem, z kotami, z moim mężem, to jest relacja, czy z moją przyjaciółką, mamą, ktokolwiek. Ktokolwiek, cokolwiek się pojawia na mojej drodze, ja jestem w relacji. I czasami mamy lepsze dni i czasami mamy gorsze dni. I ja nie znam osoby, która jest tak w 100%, tak kocham swoje ciało, ono jest takie fajne, cudowne, nie przywalam się do siebie, jest super, duper i w ogóle on.
Nie wiem, czy to jest możliwe. Może jest, <laughs> nie wiem. Pewnie jest. <laughs> Ja tego nie znam. Nie jestem w tym punkcie życia. Mogę stwarzać sobie takie warunki, żeby było mi coraz lepiej, ale czasami mam siebie dość. Czasami mam, to tak jak mam dość świata, mam dość siebie. Czasami coś mnie dokucza, coś mnie boli i nawet nie chcę się tym zajmować. Ja to słyszę, ale czasami mówię nie, po prostu nie dziś. Czasami jedna fałdka bardziej mi wystaje, jedna mniej. Czasami te moje włosy mnie wkurzają i po prostu chciałabym coś zmienić, coś zrobić, żeby było inaczej. Czasami tak po prostu jest. I myślę, że to po prostu trzeba przeczekać. I nie zawsze trzeba wszystko zmieniać, nie zawsze trzeba wszystko naprawiać. Czasami można po prostu powiedzieć, okej, dobra, dziś jest taki dzień. Okej, niech tak będzie. To jest wszystko tak indywidualne. Tak samo jak nie ma jednego klucza na super dietę, na super trening, że to jest ujednolicone, to owszem, może pomagać nawet setkom tysięcy osób. Natomiast ja sama przekonałam się ostatnio, jak na mnie nie działają różne rzeczy. Jak mówienie, dobra, jedz 5-6 posiłków dziennie, malutkich, tyni, tyni, bo ty ćwiczysz tutaj, spalasz, nie wiem, 1000 czy 1500 kalorii dziennie, kilokalorii dziennie, no to teraz to po prostu trzeba jeść częściej, nie bój się jeść i tak dalej. Te wszystkie rzeczy, których się naczytałam, okazało się, że się u mnie nie sprawdzają absolutnie. W ogóle nie działa, w ogóle. Ale testowałam, próbowałam, działałam. Mówię, okej, oni może mają rację, bo są trenerami, bo się na tym znają, bo są lekarzami, bo są dietetykami, coś wiedzą, na pewno. Ale to nie działa dla mnie. Nie jest to 1 na 1 relacja. To jest 1 na 1 trener i jest 10 tysięcy osób, które gdzieś tam może podążać. Dlatego przetestowałam różne drogi, przetestowałam, co mi smakuje, co mi służy, po czym się czuję fajnie, co mi dodaje, a co mi zabiera energię, to na to potrzeba czasu. Ale potem już wiem, to tak, a to nie. Dlatego ja na przykład uczę masażu indywidualnie. Dlatego nie ma jednej recepty. Dlatego tak kocham tę pracę z ciałem 1 na 1, bo ja mam świetną technikę i mogę nią masować wszystkich, każdego, kto będzie chciał się dać pomasować, ale ja muszę tę technikę dopasować do tego ciała, które przychodzi. To nie jest z góry, ja zrobię 10 ruchów tak, 10 ruchów tak i teraz już po prostu dla tą osobę to zadziała. Nie, to jest indywidualne. Kurs masażu jest indywidualny, bo ta osoba nauczy się tej techniki w taki sposób, który jest dla niej najlepszy.
Dobrany specjalnie, właśnie jak ubranie uszyte na miarę. Przecież nie zawsze ubranie z sieciówek na nas pasuje. No nie, czasami trzeba po prostu sobie iść i uszyć coś, dopasować, zmienić, tak, przesunąć guzik w prawo czy w lewo. I ja lubię właśnie przesuwać ten guzik tak, żeby pasował tej jednej osobie. Tak samo z automasażem. To ty wiesz najlepiej. Jesteś tylko ty, twoje ciało i podłoga. I to ty wiesz, gdzie nacisnąć. I ja mogę zasugerować. Po to stworzyłam kurs online automasażu www.rozmasujto.pl. Tam jest 3 godziny nagrań, cały kurs online automasażu, jak rozmasować swoje ciało od góry do dołu. Po prostu wszystkie moje tajne supermoce tam przekazałam, ale to ty będziesz wiedział, wiedziała sam, gdzie nacisnąć, jak nacisnąć, jak długo. Tę technikę można dopasować do siebie. I do tego zachęcam, do słuchania. Czy ja jestem tak, że mnie coś gryzie, kiedy ja robię to, co inni mówią, że wszyscy mówią, nie powinno cię gryźć, a mnie gryzie. No to kurczę, no to wtedy w tym momencie to jest, to nie, dobra, to szukam czegoś innego, szukam innej metody, innego jedzenia, innego soku, innego ubrania, innego łóżka, innych skarpetek, innych butów. I ja nie chcę chodzić już w bucie, w którym jest kamyk. No nie. <laughs> A ty? Korzyści ze słuchania tego, co gada do nas ciało i dbania o to ciało, choćby od tych podstaw się zaczyna. Ja tak mówię, że to są tylko podstawy, ale te podstawy są najważniejsze, bo to tak jakby chodzić głodnym i się nie wysypiać. W pewnym momencie się posypie wszystko. Od tego się zaczyna. Czy ja się dobrze wyśpię i czy ja się najem. Cały mój dzień. I co ja zjem. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Wpływa na to, jak będę reagowała albo nie będę reagowała. Od tego się zaczyna. Czy odpoczywam dobrze i czy jem dobrze. Od tego się zaczyna, a potem to 13 lat później można się znaleźć naprawdę w innej rzeczywistości, dużo przyjemniejszej, dużo swobodniejszej i na pewno mniej gryzącej. Można mieć więcej oddechu, więcej swobody, więcej wolności. I wtedy komfort życia jest nieporównywalny, ale zaczyna się od tego, czy ja dobrze śpię, czy ja dobrze odpoczywam, czy ja chcę w taki sposób odpoczywać, w ogóle w jaki sposób ja chcę odpoczywać, jak ja chcę pracować, kiedy spać, kiedy nie spać, kiedy jeść, kiedy pić, co jest dla mnie dobre. To jest takie, nie wiem, bądźmy takimi naukowcami samych siebie. Sugerujmy się tym, co mówią mądrzejsi, bierzmy od nich to, co najlepszego i testujmy na samych sobie. Bądźmy takimi królikami doświadczalnymi dla siebie, po prostu. Bo Jeśli jest ta chęć, dobra, to Kawula powiedziała teraz, słuchaj swojego ciała, co to znaczy, ok, zaczynam. To jeśli chcesz, to usłyszysz. Pytanie, czy chcesz i czy wytrwasz, bo to jest tylko i wyłącznie potem konsekwencja. Są upadki, są wzloty, są zakręty, to wszystko jest jak w relacji, po prostu jak w relacji. Pytanie, czy wyciągniesz rękę, czy podasz sobie rękę, ile razy ją podasz. Ciało jest fajne, ciało mówi, ciało się przydaje i dużo lepiej służy, kiedy jest zadbane. Tak jakby ktoś o nas zadbał. Warto zadbać o siebie. Tak jak chcemy, żeby ktoś zadbał o nas, tak dbajmy o siebie. Tylko tyle i aż tyle. Pytanie, na ile chcemy. Czy ja już wszystko powiedziałam? Chyba tak. I tak, i tak znowu za długo. To powiedziałam, to powiedziałam. No tak, tutaj jest ok. Automasaż, masaż, ubranie. Tak, chyba powiedziałam wszystko. Dobra, no to kończę.